Moi najkochańsi, witam Was jeszcze ze szpitala. Ja już jestem w domu, ale ponieważ ponakręcałam sporo filmów, bo <laughs> dziewięć dni leżałam, więc postanowiłam złożyć je wszystkie w jedną całość i nakręcić film na temat opieki zdrowotnej tu w Australii, pokazać Wam szpital, który nam y, wybudował nasz rząd. To jest największy projekt, jaki kiedykolwiek Australia Zachodnia podjęła się. Szpital kosztował około dwóch bilionów, to jest dwa tysiące milionów. Ja nigdy nie mogę sobie przypomnieć, jak bilion jest po polsku, ale to jest bardzo dużo pieniędzy, dwa biliony. Zaraz zobaczycie szpital i będę o nim opowiadała, a jeszcze zanim zacznę mówić o opiece i szpitalu, z całego serca dziękuję Wam wszystkim za życzenia, które do mnie wysyłacie, za całą tą energię pozytywną, którą do mnie wysyłacie. I oczywiście, że będzie wszystko dobrze, ja w to wierzę i y, nie może być inaczej. A powiem Wam, że wszystko w życiu się po coś dzieje. Myśmy mieli wyjechać właśnie w ten tydzień, kiedy <laughs> trafiłam do szpitala. Mieliśmy już motorhome zapakowany i mieliśmy wyjechać sobie na parę dni na piknik. I tej nocy przed wyjazdem <laughs> zamiast na, na naszą wycieczkę niestety trafiłam do szpitala ze strasznym bólem nogi i musiałam leżeć dziewięć dni, ponieważ to było bardziej skomplikowane. Opowiem Wam, jak opieka wygląda, jak to wszystko się tutaj u nas w Australii odbywa. Ale w życiu wszystko ma swoje przyczyny i między innymi to, że trafiłam do szpitala, stało się powodem, że Janusz złożył zrezygnację z pracy. Zdaje się, że od dwudziestego maja już nie będzie pracował i ruszamy w podróż dookoła Australii bez czasu. Także zostawiamy wszystko tak, jak jest, koniec z pracą i po prostu jedziemy i będziemy cieszyć się życiem i będę nagrywała filmy i pokazywała nam, Wam najpiękniejsze zakątki, w jakich tylko będziemy. Także w życiu wszystko jest z jakiegoś powodu. Ciężko było podjąć taką decyzję i raptem <laughs> decyzja została podjęta w ciągu jednego dnia. Mamy jeszcze cztery tygodnie i za cztery tygodnie ruszamy. Więc ten szpital jest najnowocześniejszym szpitalem w Australii w tej chwili i publicznym szpitalem, bo to jest szpital publiczny. Kosztował, jak już wiecie, bardzo dużo pieniędzy. Ma osiemnaście sal operacyjnych, dwadzieścia dwa oddziały. On zaraz jest przyłączony do uniwersytetu, więc jest to również placówka naukowa. Do tego, co jest bardzo piękne, co zrobiono, to dziewięćdziesiąt procent pokoi jest pokojami pojedynczymi, tylko dziesięć procent są pokoje podwójne, a cała reszta, każdy dostaje pokój pojedynczy.
Bardzo piękny, bardzo mi się podobał, muszę powiedzieć. Pięknie jest zrobiony, jest nowoczesny. Jak go budowano, to trochę nie byłam, nie podobało mi się cała ta konstrukcja, taka mi się wydała zbyt nowoczesna, a teraz jak stanął i jest dokończony, to muszę przyznać, że cały ten kompleks jest przepięknie zrobiony, wokół parki porobione, wiele zieleni i miejsc, gdzie można sobie wyjść. Na przykład ja mogłam sobie w takim parku chodzić na spacer, co jest bardzo ślicznie zorganizowane. Także mamy najlepszy szpital w tej chwili, najbardziej nowoczesny szpital w Australii. Wszystkie maszyny i urządzenia są ponoć najbardziej nowoczesne, naj, największa technologia i w ogóle ach and och. Jako, już Wam kiedyś mówiłam, że w Australii są dwa systemy. Jeden system zdrowotny prywatny, drugi państwowy. Każdy Australijczyk ma do wyboru, może być jako pacjent prywatny, wtedy musi płacić do ubezpieczenia, albo może być pacjentem publicznym i wtedy nie płaci ani jednego centa za nic. Opieka jest taka sama w jednym i w drugim, jedyna różnica, że na przykład jeżeli nie jest coś nagłego, to prywatny pacjent może przyjść do szpitala bez kolejki, a publiczny pacjent czeka w kolejce. Ale jak była na przykład taka sytuacja jak u mnie, że byłam przywieziona przez karetkę z ogromnym bólem i lekarz zdecydował, że muszę zostać w szpitalu, więc nie było żadnej kolejki i dostaję super opiekę, najlepszych lekarzy, yy, najlepsze badania, jakie tylko możliwe. Jedzenie, muszę powiedzieć, było bardzo, a to bardzo dobre. Nawet byłam zaskoczona, ponieważ to jakaś firma prywatna gotuje jedzenie, więc było wiele wątpliwości i wiele krytyki na ten temat, ale ja jako pacjent mogę teraz powiedzieć, że wybór jedzenia jest ogromny, co najmniej jak w hotelu, i jedzenie było zawsze świeże i zawsze bardzo smaczne. Mama w odwiedzinach w szpitalu.
Przyszłam już po ciebie, <laughs> żebyś wracała do domu, bo wyglądasz jak róża, <laughs> pełna życia i pełna blasku. Także wracaj do nas, Hanula.
Wracam, wracam.
Wracaj, wracaj.
Będę kręcić dalej.
Będziesz kręcić, będziesz ludziom przynosić, będziesz ludziom przynosić tyle radości.
Pojadę w podróż po Australii.
Oni tak się cieszą, jak ty coś mówisz.
Tak. Będę teraz jechała przez Australię i będę opowiadała i pokazywała najpiękniejsze zakątki Australii.
Tak jest. A one są śliczne w twoim ujęciu, tak.
Śliczne, tak.
No masz, masz niezwykły dar, będziesz musiała jednak książkę pisać.
Będę książkę napiszę również.
Niestety. Niestety. Prawdopodobnie będziesz nagrywać tą książkę, wiesz, a pisać będzie kto inny.
Hmm. <laughs> Może być.
No bo tak, bo jak piszesz, to natłok myśli jest tak wielki, że nie zdążysz tego wszystkiego.
To prawda.
A jak masz mikrofon, mikrofon wszystko cierpliwie odnotuje, a potem tylko skreślać. To nie, to nie, to nie, to dobre.
Tak.
Z tego będzie się budować powieść?
Ze szpitala uciekamy.
No to już.
<laughs> Więc ja przyszłam i byłam w tym szpitalu jako pacjent publiczny, ponieważ ja nie mam prywatnego ubezpieczenia i y, jako pacjent publiczny nie płacę za nic. Jeżeli bym była pacjentem prywatnym, to wówczas niestety za wszystko trzeba płacić. Takie są reguły w Australii. Wiele ludzi wybiera y, prywatne ubezpieczenie, ponieważ są również prywatne szpitale, które są, y, były kiedyś bardziej luksusowe, dzisiaj na pewno nie są bardziej luksusowe niż ten publiczny. Ja byłam w paru prywatnych, ja pracowałam zresztą w dwóch szpitalach, więc mogę to śmiało powiedzieć. To jest wybór jedzenia. Każde jedzenie jest bardzo dokładnie opisane. Można sobie wybrać po kilka porcji, więc y, nikt nie, by, nie jest w stanie tutaj być głodny, nawet jakby nie <laughs> wiem, jaki apetyt miał, to chyba nie ma takiej możliwości, bo zawsze ja się najadłam i jeszcze dużo jedzenia y, zawsze zostawało i Janusz jak przychodził, to również mógł się i tym najeść. Za jedno, za co musiałam płacić, to telewizja. Telewizja niestety nie była za darmo, były gry za darmo, internet i y, wszelkiego rodzaju informacje tutaj, które widzicie, ale na przykład filmy. Ja dosyć czasami w nocy spać nie mogłam i jak chciałam oglądać filmy, lubię oglądać komedie, to za to trzeba było płacić, kosztowało to piętnaście dolarów albo dziewięć dolarów za samą telewizję.
No to łóżko jest ten, się podnosi do góry, w dół, z lewa, w prawo i ten ma masaż i powietrzny materac, nie?
Do góry.
<clears throat> Się masuje cały czas.
I powietrze się wydmuchuje balon. Raz pokażę, jak się balon robi.
Jaki balon robisz?
Na tym. Tu jak się robi, to to jest balon, powietrze nadmuchane.
No da. Jo.
Także takie bardzo wygodne łóżko. To łóżko mnie tak zafascynowało, że muszę Wam opowiedzieć. Ono właśnie było pompowane i ja w takiej poduszce leżałam i cały czas co parę minut mnie masowało i przekładało, żebym nie miała, po prostu żebym miała komfort, ponieważ ja miałam dosyć duży ból i pierwsze dni leżałam na tak zwanym acute oddziale, gdzie miałam dwie pielęgniarki dla siebie non-stop, które mnie cały czas pilnowały. Ja leżałam tam chyba przez cztery czy pięć dni, potem zostałam już przeniesiona na normalny oddział, gdzie jest jedna pielęgniarka, zdaje się, na siedmiu pacjentów czy pięciu pacjentów. Takie są standardy w Australii. Takie smakołyki niezdrowe nam dawali, ale było tak pyszne, że ja miałam taki apetyt, że nie potrafiłam się opanować i wszystko, co było, to zajadałam. Także łóżko było fantastyczne. Ja jeszcze czegoś takiego w czymś takim nie leżałam.
Ono, nie wiem, y, chyba około stu tysięcy musi kosztować, ponieważ jeden z pracowników powiedział mi, że zwykłe łóżko kosztuje czterdzieści pięć tysięcy dolarów, więc to musiało kosztować krocie. Wczesny ranek, szpital jest zaraz przy stacji kolejowej, więc jak widzicie, ludzie na przystanku stoją, kolejka do Perth, y, jedzie co parę minut, każdy w każdą stronę jedzie, każdy do pracy, no takie jest życie. Niestety pracować trzeba, każdy z nas to robi i taka, y, taka jest realność. Na dachach takie bardzo piękne ogródki porobiono wszędzie i z każdego okna było właśnie widać trochę zieleni. To jest łazienka, właściwie w łazience nic specjalnego nie ma, wszystko było bardzo wygodne, bardzo nowoczesne, działało świetnie. Y, Łazienka, no co, cóż tutaj, mydło jest w szpitalu, także nie trzeba swojego mydła mieć. Szampony, ręczniki, wszystko w szpitalu jest dostarczone. Pasty do zębów nie ma, ja tutaj mam swój olej kokosowy przyniesiony, y, natomiast pościel, y, piżamy, ręczniki, y, to dostarcza szpital i każdego dnia łóżko jest codziennie świeżo ścielone. Jak ja idę pod prysznic, to w tym czasie pielęgniarka daje mi świeżą pościel i, y, po prostu odświeża i czyści łóżeczko. To taki był budyń bardzo pyszny z pomarańczy. To było, słuchajcie, takie pycha wszystko. Może dlatego, że taki duży wybór było tego jedzenia. Ja miałam taki niesamowity apetyt, że mogłabym konia z kopytami zjeść, więc <laughs> nie może być ze mną aż tak źle, jak ktoś taki apetyt ma. Teraz noc zapadła, a ja sobie siedziałam i patrzyłam na światła miasta. Z jedzeniem jest tak, że jeżeli ktoś jest nawet głodny poza godzinami posiłku, to może poprosić pielęgniarkę i dostanie ekstra jedzenie. Więc wszystko, absolutnie wszystko jest darmowe dla publicznego pacjenta. Nie ma żadnych kosztów. Na koniec, y, po wypisaniu, jeżeli zostaję już wypisana ze szpitala, to szpital musi dać mi na dwa tygodnie lekarstw, jeżeli jakiekolwiek potrzebuję lekarstwa. To zawsze bardzo długo trwa, ja chyba parę godzin czekałam, zanim apteka wypisała i, y, lekarz musi wypisać list do lekarza domowego i cały ten wypis był dosyć, y, dosyć długo to trwało i dostaje pacjent dwa tygodnie wszystkich lekarstw, za to nic się nie płaci, to wszystko jest darmowe. Jeżeli jest się pacjent, jeżeli wybierze ktoś być pacjentem prywatnym, to wówczas ponosi koszta i niestety płaci za lekarstwa i za wiele innych rzeczy.
Niektórzy, tak jak ja już Wam powiedziałam, jaka jest przyczyna, głównie taka przyczyna, że kiedyś nie było takiego nowoczesnego szpitala. Szpitale może nie wyglądały tak pięknie jak ten nowy, natomiast szpitale prywatne dosyć luksusowe były, więc tutaj widać ten budynek brązowy, ja kiedyś nakręcałam, to był właśnie szpital prywatny. No ale na dzisiejszy dzień w Perth ja nie widzę absolutnie żadnej potrzeby, żeby ktokolwiek potrzebował kupować ubezpieczenie prywatne, jeżeli takie luksusa są za darmo. Pozdrawiam Patty z Australii, która w tym samym czasie, co ja, była na pogotowiu. Mam nadzieję, że wszystko z tobą jest ok i nie trzeba było specjalnej interwencji i sobie zdrowo i szczęśliwie żyjesz tak, jak się powinno żyć, słuchajcie, pełnym miłości. Ja teraz staram się wypełnić swoje życie kompletnie miłością. Miłość rozpuszcza wszystko. Rozpuszcza zazdrość, rozpuszcza złość i to jest po prostu cudowne, jak człowiek zacznie akceptować absolutnie wszystko, bo właściwie jaki jest sens nie akceptować? To są nasze własne myśli, które nas niszczą i ja byłam sama ofiarą tego i te, bardzo często właśnie różne myśli mnie dręczyły, które pro-, doprowadzały do tego, że y, niestety jestem tutaj, gdzie jestem dzisiaj. Każdy z Was jest piękny, każdy z Was jest perfekt. Jest po prostu istotą stworzoną taką, jaka powinna być i y, pokochajcie wszystko, jeżeli potraficie. Ta miłość rozpuści wszystkie wasze uczucia zazdrości, złości, wszystko co negatywne, słuchajcie. I to wtedy zostaje taki spokój w sobie i człowiek staje się wtedy bardziej szczęśliwym. Cóż to, cóż możemy zrobić? Jesteśmy perfekt istotami stworzonymi takimi, jak jesteśmy i musimy kochać siebie, musimy kochać wszystkich nawzajem. I ja jestem, muszę powiedzieć, że jestem wyjątkowo dużym szczęśliwcem, że mam w tej chwili taką dużą rodzinę na YouTube, która mnie kocha i ja was kocham. I ta miłość to jest energia, ona nie ginie, ona gdzieś jest i ja uważam, że ta miłość, którą wy mi dajecie, ona rozpuści też wszystko, co we mnie jest nie takie. A moja podróż na pewno mi bardzo pomoże. Ja po prostu muszę wyjechać z miasta. Dla mnie miasto jest zbyt szybkie, za dużo tu się dzieje. Ja potrzebuję spokoju, ciszy. Ja potrzebuję słuchać śpiewu ptaków, szumu oceanu, szumu drzew. I jak będę już kompletnie wyleczona, ja będę wiedziała o tym, <laughs> ponieważ moje ciało mi da znać, to wówczas wam powiem i wtedy może nawet pójdę na jakieś testy. Ja w tej chwili Jednak zrezygnowałam z testów, zrezygnowałam z jakiegokolwiek leczenia, chociaż bardzo próbowano mnie namówić do tego, to postanowiłam, że nie będę nic robiła, ponieważ nie ma to sensu. Wszystko, cała sprawa nowotwora jest tak nieznana jeszcze lekarzom i tak niewiele wiemy na ten temat, że postanowiłam oddać się naturze, tej sile, która, która nas stworzyła, która nas stworzyła tak perfekt i która dała nam wewnątrz siłę, która nas może uleczyć. A to, co nas może uleczyć, słuchajcie, to jest właśnie miłość, akceptacja wszystkiego, co wokół nas jest. Akceptacja jest właściwie kluczem do szczęścia, bo bardzo często na przykład spędzamy godziny na tym, że się martwimy, że nie wyglądamy tak, jak powinniśmy wyglądać, czy nie mamy czegoś, co inny ma, albo gdzieś może gdzieś tam jest dalej lepsze życie, czy gorsze życie. Nic to nie daje, to są tylko myśli, które nas niszczą. Wypełnijcie swoje myśli czymś pięknym, zawsze czymś, co sprawia wam przyjemność. A tutaj następne pyszności. Ja sobie, słuchajcie, tak pofolgowałam, że codziennie zamawiałam sobie lody i <laughs> codziennie zajadałam lody z różnymi budyniami. Ja wiem, że to niedobrze, ale od czasu do czasu trzeba sobie zrobić małe przyjemności i dla mnie te parę dni w szpitalu było bardzo przyjemnie mi się leżało i było na tyle miłe, że umiliłam sobie również pysznym jedzeniem. Myślę, że niewiele mi się stało, bo jak wychodziłam, to się czułam świetnie i wszystko było okej. Zajmowała się we mną w szpitalu grupa, ogromna grupa lekarzy, chyba z dwudziestu lekarzy miałam, którzy co chwilę przychodzili, sprawdzali. No i muszę powiedzieć, że doprowadzono mnie do takiej kondycji, że wychodząc czułam się fantastycznie. Zresztą zaraz na końcu filmu zobaczycie mnie już w domu. Wiem, że wielu z Was młodych ludzi planuje wyjazd do Australii, nowe życie. Niektórzy chcą do Perth, do Sydney, do Melbourne, zależy gdzie. W każdym bądź razie ci, którzy już są w Perth, Fiona Stanley Hospital jest cudowny i ponieważ my mamy wybór, my możemy iść do szpitala, jaki sobie wybierzemy, to radzę Wam zawsze wybrać ten. Jest najnowocześniejszy, ma w tej chwili najlepszy sprzęt i chyba najlepszą opiekę zdrowotną, chociaż nasz minister twierdzi, że opieka zdrowotna wszędzie jest fantastyczna i najlepsza. Takie są w Australii przepisy. Ranek wcześnie, to chyba godzina szósta rano było, dopiero słońce wschodziło, niebo się na różowo zaczynało malować. Ja sobie też usiadłam i patrzyłam, jak życie się budzi. Tutaj za tymi drzewami jest więzienie dla młodocianych, prawie że niewidoczne. Także w sąsiedztwie szpitala jest uniwersytet i <laughs> również więzienie dla młodocianych.
No niestety i nawet w Perth, chociażby się wielu wydawało, że tutaj jest raj, jest po prostu najzwyklejsze życie, jakie jest wszędzie i więzienia również mamy. Nie wiem, czy mówiłam Wam, ile pokoi jest, ale jest około chyba siedemset, siedemset osiemdziesiąt pokoi tutaj w tym szpitalu. Także w jednym momencie może być około tysiąca pacjentów, biorąc pod uwagę, że są jeszcze intensyw terapia, jest pokoje dwuosobowe, dziesięć procent pokoi dwuosobowych jest, no i y, olbrzymi, y, olbrzymi departament emergency, ten ratunkowy, kiedy ludzie przychodzą na przykład z jakimiś tam problemami, które potrzebują natychmiastowej pomocy lekarskiej. A ja sobie dalej się relaksuję, patrząc się na niebo i przyglądając się, jak ptaki powoli wstają, z tym, że szyby bardzo grube były i niestety nie słycha-, nie słyszałam żadnych <laughs> dźwięków przyrody, ale również nie było słychać ani i szumu miasta. Było bardzo cichutko, pełna klimatyzacja i bardzo przyjemnie. Tak, ja rano poleciałam pod prysznic, a w tym czasie łóżko mi ładnie już przygotowano i pościelono i gotowe stoi, żebym mogła sobie dalej odpoczywać na tyle, ile potrzebuję. Córka moja przyniosła mi piękne chryzantemy, ponieważ u nas jest jesień, teraz chryzantemy kwitną, które są dla moich trzech nowych wnucząt, które przy, <laughs> przyjdą na świat niebawem, a ja już jestem w domu. Dzień dobry, jestem w domu. Pierwsza noc, łóżeczko było słodkie i pachnące. Janusz tak wy, wyprał, wyprasował, wszystko jest tak czyściutkie i cudowne. I sobie kawkę piję i zaraz pójdę na słońce i pokażę wam słońce. Dzień dobry wam wszystkim. Jestem z powrotem ze szpitala. Po drodze Justyna i Bartek akurat zajechali mnie przywitać.
Tak.
Buganwilia zakwitła, ogród zakwitł. Dziękuję wszystkim serdecznie za energię, którą mi przysyłacie swoimi sercami, za waszą miłość, którą mi daliście. Ja każdą kropelkę tej miłości biorę do serca i ona mi pomaga i będzie coraz lepiej i obiecuję, że za pół roku stanę i powiem, że wszystko już jest dobrze.
My tutaj zajechaliśmy do Hani na kawkę, ale dzisiaj też wybieramy się do Albany, także czekajcie na nasze filmiki. <laughs> Zapraszamy, będziemy, będziemy kręcić.
Niedługo będą.
Także pozdrawiamy z Australii.
Ciao!
Ciao.
Ciao. Ciao.
Słuchajcie, zapomniałam wam jeszcze powiedzieć, że dwa dni przed pójściem do szpitala Janusz zrobił mi niespodziankę i zaprosił mnie na koncert orkiestry cygańskiej. Ja bardzo lubię cygańską muzykę i była to dla mnie frajda. Słuchajcie, ludzie się tak bawili i ja razem z nimi, to był bardzo przyjemny czas. Po prostu publika cała szalała <laughs> i atmosfera była fantastyczna. Całuję Was gorąco, pozdrowienia z Perth. Jestem Hania i do usłyszenia.
Mucho coche no volverá más.